Ostatnio mówiłam i czy rozmawiałam z Wami o zmianach, o tym, że wrzesień to jest czas zmian, kończy się, skończył się już właściwie dziewiąty rok astrologiczny i zaczyna się pierwszy, który oznacza początki. Dziewiąty to był zakończenie. Obejrzyjcie sobie starsze nagrania, szczególnie te o zaćmieniu i o nowiu, bo one będą o tym bardzo dużo mówiły. Ale ogólnie też mówiłam o zmianach w innych nagraniach i no, żeby nie było, w moim życiu też są ogromne zmiany. Zobaczcie, jak wygląda moje mieszkanie w ogóle. Tutaj stoją jakieś pudła, tu już wyniesione meble, nawet ten pokój to jest po prostu totalny, <laughs> totalny bałagan, ale nic, to jest praca w trakcie. Tu Uli. Dzień dobry. I tak, <laughs> moje życie też jest e, pełne zmian i będzie pełne zmian przez najbliższe miesiące. Mówiłam Wam o tym, że straciłam pracę i że no, jestem, jestem w trakcie dużego projektu swojego życiowego i oczywiście, że się boję. Oczywiście, że się boję. Oczywiście, że część mnie jest taka: czy ty zwariowałaś? Czy ty w wieku prawie czterdziestu lat będziesz zaczynać życie od nowa? Yy, po raz... Yy, czekajcie. Okej, Hiszpania. Yy, później z powrotem w Polsce, później Brazylia, później z powrotem w Polsce i Hiszpania. To teraz już będzie siódmy raz. <laughs> Wow. Jeszcze wiesz, wcześniej nigdy tego nie liczyłam. Siódmy raz rozpoczynanie życia od nowa. Część mnie myśli sobie, Boże, znowu. <laughs> Znowu wszystko od nowa, znowu wszystko zmieniamy. Tak, tak. Jedna część mnie się boi, jest przerażona. Pojawiają się wszystkie te myśli, które w tym momencie mogą się pojawić, czyli no bo przecież już masz trzydzieści dziewięć lat za chwilę, warto by było wreszcie się jakoś ustatkować na, na długo, że no co ty przecież wymyślasz, miałaś taką dobrą pracę w korporacji, przecież możesz wrócić do korporacji, nie musi być ta firma, ale jest dużo pracy na rynku, możesz przecież wrócić do tego. To są bezpieczne pieniądze, to są fajne pieniądze. No i przecież co tu takiego? Przecież tak na, naprawdę zarąbista robota, tak? Od poniedziałku do piątku. Jeszcze tutaj e, mają bardzo e, taki elastyczny czas pracy, więc możesz sobie zatrzymać nawet do dziewiątej trzydzieści.
Spoko, wypłata jest fajna. Nie żeby ci się przewracała w głowie, ale jest na fajnym poziomie. I co? I teraz <laughs> będziesz żyła na bezrobociu. I robiła ten projekt wielki, który robisz i który ma zmienić twoje życie i który sprawi, że, że spełni się twoje marzenie całego życia. Mm. Co ty sobie w ogóle wymyśliłaś? Boże, co, co ty sobie wymyśliłaś w ogóle? Jakieś, e, jakieś centrum do pracy z ludźmi? <laughs> A co ty w ogóle tam wymyślasz? Normalni ludzie w takie rzeczy się nie bawią. Normalni ludzie chodzą do pracy, normalnej pracy i nie wymyślają jakiejś spirytualności, jakieś rozwoju osobiste, przepracowywanie ran z dzieciństwa i jeszcze do tego jakieś emocje w ciele kobieto. <laughs> Tak, tak. Mój, mój umysł czasami e, tak ze mną rozmawia, przynajmniej próbuje e, to do mnie mówić, ale jest też moja druga część mnie, która, którą też obserwuję, bo to jest bardzo ciekawe, bo ja obie je obserwuję i czasami wchodzę w polemikę z nimi. E, nie tyle polemikę, co może rozmowę. E, czasami tylko obserwuję i nie, e, nie wchodzę w, w rozmowę, tylko też obserwuję, jak one między sobą. Słońce mi tu teraz e, zaczyna schodzić e, i, i przez to właśnie mnie razi w oczy, a z jednej strony jest to super uczucie, uwielbiam je. Może nie na nagrywanie, może na moment nagrywania nie jest najlepsze, jest, jest fajnie po prostu zamknąć oczy i się zatopić się w tym momencie. Ale yy, no, do nagrywania jednak troszeczkę, yy, troszeczkę trudne. Także tak, jest, jest duża część mojego umysłu, która, albo jest część mojego umysłu, która, która oczywiście próbuje mnie od tego odwieść i jest tą częścią, którą my może nazwalibyśmy racjonalną, aczkolwiek ja nie uważam, że to jest racjonalizm. Uważam, że to jest, są jakieś nam wpojone schematy myślenia i zachowania, żebyśmy nie wychodzili poza szereg i żebyśmy zostali tam, gdzie jesteśmy, czyli, czyli byli w strukturze, w strukturze tego tworu, który jest tutaj stworzony, żeby nas eksploatować. Ale <laughs> nie chcę już wchodzić aż tak, aż tak głęboko. Więc... Aj, coś pika. No, już przestałam. Więc tak, jest, jest ta część mnie. I jest też ta druga część mnie, która cieszy się jak małe dziecko na to, że wreszcie przychodzi ten moment spełnienia się jej wielkiego marzenia życiowego, tego, o czym zawsze myślała i chciała, żeby, żeby się wydarzyło. I jest taka ekscytacja, ale taka ekscytacja połączona troszeczkę ze strachem. Ojejku, to taki jest duży projekt, jak ja to wszystko zrobię. I takie trzymanie kciuków dla samej siebie o to, żeby faktycznie wszystko potoczyło się Dobrze, ale z drugiej strony przecież zawsze wszystko jest tak, jak powinno być. Nawet jeżeli nam coś nie wychodzi, to po prostu tak ma być. Coś to też nam pokazuje, czegoś nas to uczy, więc zawsze jest tak, jak ma być. Zawsze. Więc z drugiej strony jeszcze to odpuszczenie, z tej trzeciej strony jeszcze to odpuszczenie, które jest tak potrzebne, żeby, żeby móc się w to, móc się temu oddać. Bo póki nie odpuścisz i nie przestaniesz próbować kontrolować wszystkiego, co może teoretycznie pójść nie tak, bo ty masz jakiś plan, więc wszystko ma iść według tego planu, a jak nie, to przecież tutaj się generują uczucia, które są: o Jezu, coś się dzieje, o Jezu, dzieje się inaczej niż zaplanowałem, zaplanowałam, coś wymyka mi się z rąk, coś wymyka mi się z kontroli. E, zamiast, e, zamiast tego odpuszczenie daje ci takie: okej, bez względu na to, co się dzieje, będzie dobrze. Więc odpuszczam, staram się odpuszczać. Oczywiście to nie jest łatwe, oczywiście to nie jest coś, co, co zawsze jest możliwe. Są dni, czy może momenty w tych dniach, gdzie faktycznie to może się wymknąć nam i, i znowu, znowu ten strach może nas lekko opanować, ale później po prostu bycie tego, tym obserwatorem samego siebie pomaga nam w tym, żeby wrócić do siebie. Czyli ten obserwator w tym momencie wyłapuje, że znowu jesteś w tych emocjach, że znowu cię opanował strach. I, yy, i z powrotem może włączyć ci zaufanie i odpuszczenie. Taką ja mam na to swoją metodę, swój sposób na to, jak, jak sobie z tym radzić. Jak sobie radzić z wielkimi zmianami, z rzeczami dużymi, na które może nie do końca jesteśmy przygotowani. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z mojego przeprowadzkowego mieszkania i widzimy się w nowym życiu.